Zacznijmy od czegoś, co całkowicie może zmienić sposób, w jaki patrzysz na życie. Wszechświat cały czas do ciebie mówi. I robi to w sposób znacznie bardziej subtelny, niż pokazuje to logika czy taki nasz codzienny pośpiech. Nic, co w swoim życiu doświadczasz, nie jest przypadkiem. Każde wydarzenie, każde spotkanie, każda emocja i każde przeczucie tworzy sieć informacji, która prowadzi cię w stronę twojego najwyższego dobra. Nawet jeśli w danym momencie, w danej sytuacji czy w danej chwili nie widzisz jeszcze żadnego sensu. Największy problem polega na tym, że większość ludzi nauczyła się ignorować to prowadzenie. Jesteśmy skupieni na zewnętrznych zadaniach, na obowiązkach i analizie, więc przestajemy słyszeć, co tak naprawdę jest istotne. Energia nie krzyczy, energia szepcze. A żeby usłyszeć szept, trzeba choć na chwilę uciszyć ten otaczający nas hałas. Znaki pojawiają się cały czas. Czasem w postaci słów, które nagle gdzieś wewnętrznie nas poruszają. Czasem w postaci intuicji, która w niewiadomy sposób wyprzedza logikę. Innym razem jako powtarzające się ciągle sytuacje, które próbują cię czegoś nauczyć. Znak to odpowiedź na to, co dzieje się aktualnie w tobie, w twoim wnętrzu. Jeśli przechodzisz przez procesy zmian, znaki otwierają przed tobą zupełnie nowe możliwości. Jeśli tkwisz w czymś, co ci nie służy, być może nawet cię rani, dostajesz sygnał, że czas od tego odejść, że czas tą sytuację zmienić. Jeśli w twoim życiu pojawia się ktoś ważny, również to nie jest żadnym przypadkiem. Wszechświat prowadzi cię krok po kroku. Nigdy z wyprzedzeniem, które mogłoby cię w pewien sposób przytłoczyć, i nigdy z opóźnieniem, które mogłoby cię zatrzymać.
Znak pojawia się zawsze w momencie, kiedy jesteś gotowy zrobić ten kolejny krok. Nigdy wcześniej, ani nigdy później. To, to dlatego dopiero po czasie rozumiemy sens niektórych wydarzeń w naszym życiu. Dopiero kiedy świadomość dojrzewa, widzimy, że pewne sytuacje, które miały miejsce, były przygotowaniem do tego, co w naszym życiu miało dopiero nadejść. I uważność odgrywa tutaj niesamowicie istotną rolę. Kiedy żyjesz na powierzchni, znaki wydają się niczym innym jak tylko zwykłymi przypadkami. Kiedy zaczynasz zatrzymywać się, choćby nawet na chwilę, na moment, zaczyna pojawiać się ta przestrzeń, w której zaczynasz widzieć dużo więcej. Uważność sprawia, że nagle czujesz, że coś w twoim życiu zaczyna układać się z wyjątkową precyzją. Jakby niewidzialna siła prowadziła cię w konkretne miejsca, do konkretnych ludzi, do konkretnych decyzji, czy konkretnych sytuacji, w której masz się znaleźć. W relacjach, no bo tutaj głównie to jest takim naszym wyznacznikiem wzrostu, można by tak powiedzieć. Widać to szczególnie mocno. Znak nie zawsze ma ci powiedzieć zostań albo odejdź. Czasami pokazuje lekcję, która jest ukryta w tej danej relacji. Pokazuje, gdzie są twoje granice, które powinieneś już postawić. Pokazuje, czego tak naprawdę pragniesz. Pokazuje, gdzie uciekasz od samego siebie, a gdzie jesteś wierny swojej prawdzie. To prowadzenie dotyczy nie tylko związków romantycznych, ale przyjaźni, znajomości, które mają niesamowicie ogromny wpływ na nasz rozwój. Każda relacja, jak wielokrotnie powtarzam, jest lustrem. Każda niesie konkretną informację. Wszechświat wspiera cię każdego dnia dużo bardziej niż myślisz. Czasem robi to przez intuicję, czasem przez emocje, które się pojawiają, które nagle wypływają w pewien sposób na powierzchnię. Czasem przez sytuacje, które wydają się trudne, ale otwierają cię jakby na nową świadomość. A czasem przez ludzi, którzy pojawiają się właśnie dokładnie wtedy, kiedy Potrzebujesz czegoś w rodzaju impulsu, słowa, wsparcia albo nawet prawdy, której bałeś się usłyszeć, bałeś się nazwać albo też zobaczyć. I nawet jeśli w twoim życiu pojawia się chaos, bo tak czasami też bywa, to również jest to forma prowadzenia. W chaosie najczęściej odkrywasz to, co jest twoje i to, co nigdy twoim po prostu zwyczajnie nie było. W chaosie widzisz, co naprawdę działa, a co wymaga zmiany. W chaosie też pokazują się twoje, pokazuje się twoje prawdziwe ja. I dopiero wtedy możesz zrobić kolejny krok, bo wiesz, na czym stoisz. Zaufanie temu procesowi nie oznacza wcale biernego czekania, raczej oznacza bycie uważnym i otwartym. Oznacza słuchanie tego, co mówi również twoje ciało, co mówi twoja intuicja, co pokazują powtarzające się w twoim życiu sytuacje. Oznacza gotowość, by puścić to, co przestało ci już służyć i wejść w coś nowego, nawet jeśli, tak jak zawsze podkreślam, nie widzisz jeszcze przed sobą tej całej drogi, albo w ogóle w nią, w nią nawet możesz nie wierzyć. Wszechświat prowadzi cię nieustannie, ale tak naprawdę dopiero ty decydujesz, czy będziesz tego słuchać, czy nie. I to jest właśnie najważniejsze. Znak nie zmusi cię w żaden sposób do zmiany. On jedynie pokaże ci kierunek. Ale kiedy zaczynasz odczytywać te wszystkie subtelne sygnały, nagle czujesz, że nie jesteś sam, że życie naprawdę jest po twojej stronie, że wszystko, co się wydarza, prowadzi cię do kolejnego i kolejnego etapu w twoim życiu, że nawet trudne chwile mają niezwykły sens, bo otwierają cię na głębszą prawdę o sobie, na lepsze poznanie siebie samego. I właśnie wtedy pojawia się to najpiękniejsze doświadczenie, uczucie niesamowitego spokoju, świadomość, że jesteś prowadzony, poczucie, że w tym wszystkim jest pewien porządek, mimo że czasami logicznie nie potrafimy w żaden sposób go uchwycić. Znaki były zawsze i towarzyszą nam od zawsze. A teraz, czy jesteś gotowy, żeby je zobaczyć? Wszechświat cały czas do nas mówi, nauczmy się słuchać znaków. Kochani, dzisiaj taki artykuł, taki bardzo, bardzo duchow-, duchowościowy dzisiaj, także tak mogę to nazwać. Oczywiście więcej Na temat tego, jak Wszechświat z nami rozmawia, jak ta energia wyższa da, nas prowadzi, znajdziecie w artykule. Tutaj, jak zawsze mówię, jest to tylko zarys. Dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, udostępnienia. Kochani, z uporem maniaka zapraszam do obserwowania mojej strony na Facebooku Phoenix Akademia Transformacji S P, jak również na YouTubie. E, dziękuję za Wasze wsparcie i za to, że każdego dnia mogę się tutaj z Wami spotkać. A dzisiaj życzę Wam cudownego wieczoru. Kochajcie się więcej i do zobaczenia jutro. Pa!